Laudetur, proszę Państwa. Książka ze wszechmiar polecana, książka, o której będzie poświęcona nasza dzisiejsza polecajka, niby recenzja, Andrzej Stasiuk, Rzeka dzieciństwa. Od razu powiem, tu odnoszę się do książki w sposób wyjątkowo emocjonalny i wyjątkowo osobisty, bo Bug to także moja rzeka dzieciństwa. Ta proza Stasiuka, trudno to nazwać powieścią. To autobiograficzna proza, którą on poświęca rzece dzieciństwa, którą objeżdża, więc od okolic Złoczowa, gdzieś na Ukrainie, przez Bełzec, Włodawę, aż po bliskie mojemu sercu okolice, gdzieś tu podlaskie Drohiczyna, Małkini. To rzeka dzieciństwa. Jego babcia tam mieszkała, jego rodzina stamtąd pochodziła. Moja, jak wiecie albo nie wiecie także. On opisuje swoją rzekę dzieciństwa. Opisuje cudownym językiem, poetycką prozą, opisując przyrodę, opisując swoją interakcję z tą przyrodą, ale niestety. Książka jest koszmarnie dołująca, bo opisuje miejsca historycznie ważne. Zaczyna od Złoczowa, a właściwie kończy książkę w pobliżu źródeł Bugu i koszmarnych rzezi Żydów, kiedy Niemcy, atakując Związek Sowiecki, przepędzili Rosjan. Rzezi dokonywanych głównie przez Ukraińców, także przez Polaków. Tam zamordowano babkę jego żony w koszmarnym pogromie złoczowskim. Opisuje, gdziekolwiek się nie posuniemy, proszę Państwa, Bełzec i Włodawa, Sobibór, zagłada Żydów, a potem płuczki, wieśniacy rozgrzebujący szlam i żużel po trupach, wydobywający złoto. Najpierw Holokaust, potem dawna granica na Bugu między generalnym gubernatorstwem, Rzeszą Niemiecką a Związkiem Sowieckim, granica ucieczek, granica tragedii i dziś granica tragedii nielegalnych migrantów. I proszę Państwa, chciałoby tutaj się nawiązać do Snydera, który tę część Europy nazwał skrwawionymi ziemiami. Dla mnie książka Stasiuka jest wyjątkowo osobista. Ja też całe lata, całe letnie wakacje i znaczną część roku spędzam u swojej babci w Zarębach Kościelnych, ściśle w Gąsiorowie. Bug był trzy kilometry dalej. Chodziliśmy tam co kilka dni, chodziliśmy z babcią, z rodzicami. Niechlujna, ohydna Wisła wtedy w Warszawie w latach siedemdziesiątych i na początku osiemdziesiątych z gównami w jakichś zaroślach, gdzie chodzili jedynie pijacy i żuliki, była absolutnie niedostępna. To miasto się niesamowicie zmieniło. Za to Bug, czysty, piaszczyste plaże, wspaniałe miejsce do kąpieli. Tak. To była moja rzeka dzieciństwa. I te skrwawione ziemie, babcia, z którą czuję tak przecież bliskie powiązanie, ktoś, kto ogląda te moje filmy, dobrze o tym wie. Przecież to tak jakbym troszkę Stasiuka tutaj słuchał. Babcia, której wymordowano praktycznie całą rodzinę. Ojca, męża. Czekała na tego męża, że być może wróci z Nadrenii Westfalii jeszcze w latach sześćdziesiątych. Męża, po... męża zabrali, ojciec zginął w Gross-Rosen, matka zmarła, bo nie można było wyjść na ulicę, bo w Sokołach strzelali esesmani do wszystkiego, co się rusza. Ten sam rejon to rejon rzezi Żydów w Łomżyńskim, także w Zarębach Kościelnych była ta rzeź. Aż boję się myśleć o tym, że być może któryś ze starych znajomych babci, pan Bakłan, czy inny pan Kopczewski, czy jeszcze inny pan O czymś takim wiedzieli, w czymś takim brali udział. Tak, to jest nasza historia, nasza historia Europy Wschodniej, z grzeczności zwanej środkową. Historia tych straszliwych ziem skrwawionych. Miejmy nadzieję, że, bo historia ta teraz odtwarza się w koszmarny sposób na wschodniej Ukrainie, gdzie pokolenie ojców, czterdziesto-pięćdziesięcioletnich ojców, stanęło w obronie swoich pizzerii Rolex, jak pisze Stasiuk, opisując tam swoją wyprawę do Donbasu, bo on regularnie wozi, wozi samochody, wozi rzeczy dla walczących. Tutaj do Słowiańska jeździł, też miałem przyjemność tam być już podczas pierwszej wojny. Wydobywali trupy spalone fosforem. Wtedy im się nie udało, Ukraińcom się nie udało. Przekleństwo, odium skrwawionych ziem wróciło. Nam na razie się udało. Oby rzeka dzieciństwa pozostała szczęśliwą rzeką dzieciństwa, płynącą wśród wirów, tak Bug z nich sumie, wśród piaszczystych łach, wśród bujnej zieleni Drohiczyna, Garbarki, Małkini. Oby znowu nie było tam krwi, rzezi. Oby. Ramen, proszę Państwa. I bardzo zachęcam do przeczytania nowego Stasiuka.